Coś strasznego. Ja myślę, że powinny być jakieś specjalne testy, zanim ktokolwiek będzie głosował w jakimkolwiek głosowaniu.
Tak.
Najpierw powinien być jakiś test wiedzy na temat tego, o czym oni będą w ogóle głosować. Chociażby ta edukacja zdrowotna i ogólnie cała ta afera o tym, że dzieci będą się uczyć o tym, jak uprawiać seks, bo to o to się rozchodzi.
No właśnie.
No na litość boską, przecież oni mają internet.
No właśnie tak.
Taki dziesięciolatek już zaczyna rozumieć, o co chodzi i co w trawie piszczy.
Tak.
Wystarczy, że wpisze odpowiednią frazę w Google i mu wszystko wyskoczy. I to, że jakaś gwiazda będzie się buntowała, że wypisze swoje dziecko, nie chcę tutaj nawiązywać do konkretnych osób, ale że wypisze swoje dziecko z edukacji zdrowotnej, bo to jest zgorszenie dzieci, to niech może najpierw sprawdzi, co to dziecko przegląda w internecie, bo myślę, że większość rodziców i też gwiazd doskonale nie wie, co te dzieci sprawdzają.
Tak. No, komuś chyba zależy na tym, żebyśmy mieli ogłupiałe społeczeństwo.
No na litość boską.
Dla mnie na przykład właśnie przedmiot edukacja zdrowotna chyba najbardziej trafna nazwa z tych wszystkich koncepcji, które do tej pory próbowały zaistnieć. To jest właśnie taki przedmiot, który według mnie powinny mieć możliwość prowadzenia położne. Że przychodzą do szkoły, prowadzą taki przedmiot, tym bardziej, że tak jak mówię, no teraz już ta dzietność, rodność spada nam coraz bardziej, więc położne też potrzebują poszerzenia kompetencji.
Mhm.
Znaczy to nie jest żadne poszerzenie kompetencji, bo to jest w zakresie kompetencji położnych ta cała wiedza, może kwestie jakieś tutaj bardziej ewentualnie dydaktyczne przeszkolenie, jakieś szkolenie związane z tym, jak nauczać, ale też przecież położne edukują w szkołach rodzenia, zajmują się edukacją przedporodową w okresie ciąży, więc to jest miejsce, gdzie według mnie taki przedmiot powinien być po pierwsze nauczany właśnie przez położną, która jest najbliżej tym tematom.
Mhm. No tak. No tak.